Hej kochani, to ja Rose i pewnie nie słyszycie tego w moim ogólnie głosie, ale jestem jakby trochę chora i to chodzi o to, że po prostu mam takie dziwne bóle głowy i w ogóle jestem taka trochę nie swoja i w ogóle, ale postanowiłam tak dla Was nagrać filmik. Jest to filmik z wymian. Jest to wymiana z Cupcake, którą pozdrawiam. Właśnie ta paczuszka, myślałam, że wcześniej by przyszła, ale coś tam się chyba pewnie opóźniło i jest tutaj dopiero dzisiaj. Ale to nic, bo zdarza się zawsze, że coś tam może pójść nie tak, ale to tak pewnie na porządku dziennym. Więc ogólnie to będzie chyba taki słodziaśny pewnie liścik. To jest bardzo fajny. Bardzo fajny. Teraz pozwólcie, że to otworzę. I tu właśnie mamy liścik. I mogę wam nawet przeczytać. Hej, bardzo dziękuję Ci za wymiankę. Mam nadzieję, że plecaki się podobają. Pozdro Cupcake. Dziękuję bardzo, bardzo fajny liścik. Właśnie sobie go zostawiam, mam takie miejsce na te wszystkie liściki. A to, że z Cupcake się wymieniam, to po prostu nadal nie wierzę, bo no, jest jakby jedną z moich takich ulubionych LPS-tuberek i właśnie zawsze <laughs> chciałam się z nią wymienić tak naprawdę. Dalej też otrzymałam od Cup kilka dodatków. Niektóre tutaj właśnie z nich są zapakowane o tak. I właśnie tu mam takie jakieś słodziaśne dodatki. Zaraz Wam pokażę. Tu taka jest korolka. Ogólnie to ja bardzo lubię te korolki, także plusik. Bardzo fajna, taka słodka. Słodziaśna. <clears throat> Ojejku. Tylko taki hamburger. Ale ja bym sobie zjadła, ale jestem taki mini diet. Dalej to Wam pokażę może dodatki, resztę dodatków. A więc mam tutaj taki No właśnie zastanawiam, jakby to nazwać, czy to by był kawałek ciasta. Cokolwiek ja się nie znam tak dobrze na jedzonku, ale to jest bardzo ładne. Bardzo słodkie. Dalej taki kwiatek też mi się bardzo podoba. Jest bardzo ładny. I można go pewnie na Pet Shopa przykleić. Dalej taki lodzik. Złapał taki. Jest bardzo słodki. Dalej jeszcze, ojejku, takie, to jest po prostu świetne. Dziękuję, jestem bardzo wdzięczna za takie te, bo ja naprawdę szukam takich, ja nie mogę ich nigdzie znaleźć. Albo są takie, wiecie, takie okrągłe i w ogóle nie się ich przyczepić na figurkę. A za to po prostu dziękuję, Kap. No i teraz czas na Pet Shopa. Ogólnie jest to bardzo ładny kotek i jeżeli ktoś tam będzie się czepiał o niego i mówi, że to jest jakaś podróbka czy coś, to proszę Was, darujcie sobie takie komentarze, bo takie coś w ogóle mnie nie rusza i w ogóle. Więc jest to taki shorthair. Tak go właśnie będę odpakowywać. O. Jak widzicie, to jest taki short hair. Jest naprawdę bardzo ładny. Ale macie tutaj 2006 Hasbro China. Także wydaje mi się, że takie figurki po prostu zostały wtedy nie wpuszczone do sprzedaży i dopiero niedawno ktoś jakby je wpuścił. To niekoniecznie jest podróbka. Dobra, to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Buziaki.